Witam serdecznie. Dlaczego sztuka promocji jest o wiele bardziej ważniejsza niż sama reklama? Zauważcie, że w dwudziestym pierwszym wieku kwestia reklamowania czegokolwiek, towaru, usługi, projektu, z-, zupełnie się przemieniła. To nie jest w tej chwili powtarzanie kilkakra-, kilkakrotnie, kilkanaście razy tej samej treści, chociaż nadal tego typu reklama działa. Klient albo przyszły partner biznesowy jest o wiele bardziej w tej chwili mm, wybredny, wyedukowany dzięki internetowi i już ludzie albo firmy, które próbują gdzieś tam wciskać w niego informacje, mają coraz mniejszą szansę. Natomiast na czym polega sztuka, na czym polega sztuka promocji? Po pierwsze, jeżeli ty chcesz coś wypromować, musisz to coś bardzo dobrze znać. Czy to jest usługa, czy to jest towar, cokolwiek by to było. Musisz być stuprocentowo, stuprocentowo przekonany, że to, co promujesz, da pozytywne, oczywiste zmiany klientowi, odbiorcy, który będzie z tego korzystał. To jest pierwsze i najważniejsze. Drugie, powinieneś nauczyć się przekazywać informacje przyszłym odbiorcom, stojąc tak jakby z tamtej strony. Tak jakbyś ty był nie sprzedawcą towaru, usługi, projektu, ale odbiorcą. Staj, stój z tamtej strony i zobacz, czego oczekuje taki klient. Rozpoznaj potrzeby swojego klienta. Następny etap promocji jest bardzo, bardzo ważny. Umiejętnie zwrócić uwagę na to, czym ty dysponujesz. Co lub kogo promujesz. Możesz promować człowieka. Podam przykład. Manny Pacquiao, wielokrotny czempion świata w boksie. Człowiek, który po prostu jest legendą w wadze lekkiej, półlekkiej, nie wiem dokładnie, jak to się, to się klasyfikuje. Filipiński bohater, człowiek, o którym piszą książki, osobiście od kilku lat um, patrzę na jego historię jego życia, bo bardzo imponuje mi ten człowiek. Po pierwsze swoją filozofią życia. On jest chrześcijaninem. Jest wierzącym człowiekiem, który potrafi dostrzegać problemy i potrzeby innych ludzi. Sporo pieniędzy, które zarabia, rozdaje i to nie dlatego, żeby zrobić sobie, sobie reklamę. Korzysta z minimum. Resztę naprawdę daje potrzebującym. I w jego kraju, na Filipinach, on pomógł tysiącom, tysiącom ludzi. I wielu ludzi, którym on pomógł, nie mieli okazji nawet powiedzieć mu dziękuję.
Natomiast dlaczego jego historia dla mnie jest tak ważna? Kiedyś ten młody człowiek, na, jako nastolatek, mieszkając na ulicach Filipin, jako w Manili, jako bezdomny człowiek, bezdomny nastolatek, nie miał szans na lepsze życie. Aż, ale był utalentowanym człowiekiem. No, miał dobre pięści. Akurat w tym przypa- przy, przypadku nie to jest najważniejsze, tylko sam fakt, że znalazł się promotor, który znał się na boksie i zobaczył w tym człowieku, w tym człowiekowi um, zobaczył talent, zobaczył e, kogoś, kto mógłby stać na ringu i zwyciężać. I teraz zobaczcie, ten sam człowiek w innych warunkach, przy tym jak ktoś świetnie go wypromował i dał mu szansę, zaczął bić światowe rekordy. Zrobił rzeczy niemożliwe w historii boksu. Mógłby bez odpowiedniej promocji nadal pozostać tak zwanym pięściarzem ulicy. Ale to się zmieniło. I teraz zwróć, zwróćmy uwagę, zwróćmy, może tak, wróćmy do tego, co ty robisz. Możesz mieć dobry produkt, możesz mieć dobry towar, możesz ty być bardzo dobry, ale jeżeli nie jesteś odpowiednio wypromowany, albo to, co masz w ręku, nie jest odpowiednio wypromowane, nie zostało zwrócone w odpowiedni sposób uwaga na to, co masz, i to może być cały czas nie, niezauważone przez otaczające cię społeczeństwo. Bardzo często jest tak, że towar średniej jakości, ale bardzo mocno wypromowany, zabiera lepsze miejsce na półkach niż lepszy towar, który nie jest wypromowany. Sztuka promocji jest bardzo, jest bardzo ważna w dwudziestym pierwszym wieku szczególnie. Jeżeli ty się zajmujesz biznesem, pamiętaj o tym, że to, w jaki sposób zwrócisz uwagę najpierw na siebie, najpierw na siebie, a później na to, co posiadasz, czym dysponujesz, jest bardzo, bardzo istotne. Tego się uczę, tego również uczę innych ludzi. Zasubskrybuj nasz film, mój filmik, zasubskrybuj kanał, nie zapomnij o lajku, bądź z nami na bieżąco, a będziemy uczyć Ciebie właściwej promocji, bez manipulacji, bez grzebania gdzieś tam w psych-, psychice ludzi, tylko w sposób umiejętny, uczciwy i właściwy. Zwrócenie, zwrócenie uwagi na to, co masz do czynienia, co masz w swoim ręku, z czym masz do czynienia. Pamiętaj bardzo ważną rzecz. Jeżeli chcesz być naprawdę profesjonalnym promotorem, Powinieneś bardzo dobrze poznać ten produkt czy usługę i być naprawdę w tym przekonany. Jeżeli nie jesteś przekonany, ale po prostu możesz na tym dużo zarabiać, ponieważ masz dobrą, dużą przebitkę, jak to się mówi. Jesteś nieuczciwym przedsiębiorcą i raczej zastanów się nad tym, co robisz. Bo jeżeli ty to, co posiadasz, sam z tego korzystasz, jesteś w stanie i na pewno serwujesz to swoim bliskim, swojej rodzinie i jesteś fanem tego, to moc twojego przekazu będzie tysiąckrotnie bardziej, o, o wiele mocniejsza i silniejsza, niż po prostu robisz to stricte sucho profesjonalnie, czyli jak to się mówi, według zasad handlu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, z Wami był Ghennadi Veduta z Paragwaju. Do zobaczenia.